Tam, gdzie trzy bramy, furtki trzy, miał tam staruszek córki trzy. A gdy najstarszą za mąż wydał, to 3000 jej darował. A gdy najstarszą za mąż wydał, to 3000 jej darował. Tam, gdzie trzy bramy, furtki trzy, miał tam staruszek córki trzy. A gdy tą średnią za mąż wydał, to 2000 jej darował. A gdy tą średnią za mąż wydał, to 2000 jej darował. Tam, gdzie trzy bramy, furtki trzy, miał tam staruszek córki trzy. A gdy najmłodszą za mąż wydał, to 1000 jej darował. A gdy najmłodszą za mąż wydał, to 1000 jej darował. Biedny staruszek zapłakał, co się na starość doczekał. Wziął laskę w rękę, idzie do wsi, do tej najstarszej puka do drzwi. Wziął laskę w rękę, idzie do wsi, do tej najstarszej puka do drzwi. Córuś, ach, córuś, ty mnie znasz, ty mi kawałek chleba dasz. Weź, ojcze, kamień i utop się, po moich progach nie tułaj się. Weź, ojcze, kamień i utop się, po moich progach nie tułaj się. Biedny staruszek zapłakał, co się na starość doczekał. Wziął laskę w rękę, idzie do wsi i do tej średniej puka do drzwi. Wziął laskę w rękę, idzie do wsi i do tej średniej puka do drzwi. Córuś, ach, córuś, ty mnie znasz, ty mi kawałek chleba dasz. Weź, ojcze, sznurek i powieś się, po moich progach nie tułaj się. Weź, ojcze, sznurek i powieś się, po moich progach nie tułaj się. Biedny staruszek zapłakał, co się na starość doczekał. Wziął laskę w rękę, idzie do wsi, do tej najmłodszej puka do drzwi.
Wziął laskę w rękę, idzie do wsi, do tej najmłodszej puka do drzwi. Córuś, ach córuś, ty mnie znasz, ty mi kawałek chleba dasz. Weź, ojcze, chlebuś i usiądź tu, będziesz kołysał dziecię do snu. Weź, ojcze, chlebuś i usiądź tu, będziesz kołysał dziecię do